I nie narzekam. Ale czasami mam takie moment, momenty, gdzie sobie kupuję grę. Na przykład Soul Reaver i Blood Omen. W Blood Omena trochę sobie pograłem, ale Soul Reavera do dziś, do dziś nie tknąłem jeszcze. Może ponieważ wiem, że chcę przejść Blood Omena, zanim zajmę się Soul Reaverem. Bo Blood Omen i Soul Reaver byli po przecenie. A ja jestem normalnie magnetem. Ja mam obsesję na punkcie promocji. Jak jakaś gra jest za promocję, to ja kupię. Szczerze, jak Ride to Hell powróci na promocję za te dwa funty, to ja kupuję tą gierkę bez problemu. Super Password. Yy, Super Password to jest hasło, które ma klejnoty i klucze. Klucze to są... No jak to się mówi, klucze. One odblokowują tajne poziomy. Ale zdobywanie tych kluczy jest piekłem, ponieważ trzeba przejść piekielny bo poziom trudności E Cortexa. I te bonusy mogą być szczerze bardzo frajerskie, ponieważ jak dedniesz, to już nie masz drugiej szansy, robisz poziom od nowa. I klucz jest w najgorszych poziomach, panie i panowie. Na przykład klucz do jednego poziomu jest w Sunset Vista, a Sunset Vista jest znany z tego, że jest bardzo długi i bardzo trudny do stuprocentowania. W tle są nasze wyspy, kolejne światy, które będziemy zwiedzali. Na pewno się pytacie, czemu ja nazywam y, sekcję nowe światy. To szczerze, ponieważ to jest takie już przyzwyczajenie. Mogę powiedzieć, że wielkim problemem Crasha jedynki nie jest poziom trudności, ale to, że większość poziomów jest dwa D, a Crash jest y, grą trzy D. Naprawdę, kiedy robili tą gierkę, to kryptonim tej gierki to był Sonic's Ass Game, czyli gra dupy Sonika. Ponieważ to była pierwsza gra przed Mario jeszcze, gdzie protagonista y, zwierzęcy sobie chodził prosto. Szczerze, Mario nie był zwierzakiem, więc nie wiem czemu tam to powiedziałem. Ale cóż. Super Mario sześćdziesiąt cztery. Muszę w końcu to Super sześćdziesiąt... Muszę przejść Mario sześćdziesiąt cztery. Ale coś mnie gra nie kręci. W ogóle tak mało gier Nintendo mnie kręci. F-Zero to był wielki przypadek. Ja że jestem takim platformowym maniakiem, to ja tak nie mówię często o Mario, ponieważ szczerze bardzo mało w gry Mario gram. Jedyne Super Mario, które ja przeszłem, to było Super Mario Land dwa.
Ciekawostka, w wersji japońskiej oni skrócili ten ekran, tylko jedna skrzynka musi uderzyć Crasha, żeby licznik się stotalował. Czyli na przykład, że skrzynka cię uderzy i ci powie, że trzynaście skrzynek zgubiłeś. Nie zniszczyłeś. Kolejny poziom z jeziorem. Wyspa druga to będzie wyspa, która cię przetestuje. Tutaj jest jeden z najtrudniejszych poziomów w całej grze, w całej historii Crasha. Ponieważ szczerze, po tej części Crasha stają się bardzo łatwe. Już nie będzie aż takiej trudnej gry Crasha do stu procent jak Crash jeden. Jest teraz plotka, ponieważ tak naprawdę teraz prawa do Crasha należą do Activision. Activision prze-, od kiedy wydali Mind Over Mutant osiem lat... Ile to minęło lat już? Aż sprawdzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem lat! Siedem lat temu wyszedł Mind Over Mutant. I po tej grze oni nic nie zrobili z Crashem. Nie chcie, nie chcą sprzedać t-, a, y, prawa, nie wiem czemu. Wskrzeszają Rock Bandy i Guitar Hero, nie wiem czemu. Co nie, oni mówią, że chcemy wskrzeszać stare I P, nawet że oni nie tykają Crasha. Ale na pewno teraz ta super plotka jest. Nie wiem, czy ta informacja się zmieni, ponieważ będzie wielki, będzie dużo czasu zanim ja zaploaduję to na YouTube. To plotka jest taka, że Sony zrobiło ten deal z Activision, żeby oni mieli bliższe, bli-, wiecie, mieli bliżej ręce do praw Crasha. Ponieważ teraz Sony zrobiło to, co zawsze Microsoft robił. Prawa do e, promowania Call of Duty. I na pewno powiecie, o, Sony się sprzedało, oni promują Call of Duty jak oni mogą. Niestety to jest biznes, a taki biznes przyciąga ludzi. Na przykład niektórzy narzekają na ekskluzywne promocje, ale te właśnie ekskluzywne promocje, na przykład, że o, tylko to będzie na PlayStation cztery, albo ta gra jest tylko na, na PlayStation cztery, to jest potrzebne, ponieważ po to się kupuje konsolę. Na przykład po co kupiłem Playa trójkę? Gdyby Ratchet i Clank był na Playu, na, gdyby Ratchet i Clank był na Xboxie, to bym Playa trójki nie kupił. Proste. Oczywiście nie będę wspominał takich czasów jak wielkie roztopienie fanów Dark Soulsa na P C-cie. To już chyba każdy zna, jak każdy fan za przeproszeniem się posrał z gniewu. I prawie dedłem za moje przekleństwo.
Ale cóż, na pewno będziecie myśleli, że jestem wielkim fanboyem Sony. Ale będę szczery, jestem fanboyem konsoli jakiej, jak, jak, konsoli, którą mam. Ale nie powiem, że Microsoft by jeszcze... Nie powiem, że ja nienawidzę Microsoftu, ponieważ ja byłem wielkim fanem Xboxa trzysta sześćdziesiąt. To była moja jedna z ulubionych konsol, kiedy ją miałem. Ale, będąc szczery, teraz co Microsoft zrobiło, to szczerze, takie, wiecie, to z D R M. Nawet że oni się tego wszystkiego pozbyli, to oni dalej trochę robią błędy. Na przykład Phil Spencer jest spoko ziom, on naprawił wszystkie błędy tego szaleńca Don Mattricka. Ale teraz... Dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego dwa tysiące piętnastego. I on teraz tak próbuje, tak wiecie, być bardzo miły, się tak podlizać Sony, żeby kurde ten. Chodzi mi o to, że Microsoft, że... Deadłem? Na Ripper Roo? Jezu, dawno kurde nie ginąłem na Ripper Roo. Oczywiście mój pierwszy raz z Ripper Roo to był fucking Mortal Kombat. Okej, ja popełniam błędy, ten boss powinien być martwy już. Why do I have such pech? I... Dobra, wracając do tematu. Microsoft... C... Decyzja Don Mattricka z tym D R M kosztowało Microsofta bardzo dużo. Xbox praktycznie zero sprzedaje. W Japonii. Na przykład... Znowu zginąłem na Ripper Roo. Czekajcie, pokonam Ripper Roo i wrócę do tematu, ponieważ ja jestem szokowany, że ja na tym bossie ginę tak dużo. Klątwa Let's Play powraca. I to jeszcze pierwszy raz, kiedy ja o tej klątwie powiedziałem na tym kanale. Dla tych, którzy są nowi i nie wiedzą o czym mam, klątwa Let's Playa, kiedy giniesz w łatwych momentach. A antyklątwa jest wtedy, kiedy najtrudniejsze sekcje robisz pikuś, bez problemu. Fucking hell, co ja mam pecha z Ripper Roo?
Dobra. Wracając do tematu. To co... Właśnie. Xbox praktycznie nic nie sprzedaje w Ameryce. W Ameryce, sorry, w Japonii. Tyle, ile Xbox sprzedał w jednym roku w Japonii. Na przykład y, pięćdziesiąt tysięcy konsol w roku sprzedali w Japonii. Tyle on, PlayStation cztery tyle w tydzień zrobił. Z promocją Metal Gear Solida V. Nie mówię pięć, ponieważ ta gra naprawdę nie jest piątką. Kojima potwierdził, że to nie jest pięć, to jest V i tyle. Ale cóż. Ten poziom może iść do piekła. Albo style tego poziomu mogą iść do piekła. Aleluja, że ja nie robię sto procent, ponieważ szczerze, ja bym już nie wytrzymał psychicznie. Gra jest oczywiście dłuższa na sto procent, ale... Seryjnie, Sunset Vista, giniesz na samym końcu, całe dwadzieścia minut nowa trzeba robić. I to nie jest przyjemne. Te nietoperze można zniszczyć, ale nie można wszystkich naraz zabić. Inaczej one cię zniszczą. Kontrolki Crasha nie są perfekcyjne w tej części. Są momenty, kiedy zatrzymanie Crasha albo tak wiecie, wycelowanie skoku jest trikujące, ponieważ jak skoczysz i spanikujesz, albo zrobisz paniczny skok na platformie małej, dziewięćdziesiąt procent szansy jest taki, że zginiesz. Ten śmieć. W ogóle te jaszczurko kameleony, one jak je zaatakujesz spinem, to podskoczysz. Nie, tego można zabić spinem normalnie, ale te, które tak leżą, nie atakuj spinem, ponieważ odbijesz się i spadniesz. I te kameleony są tak położone, że spadniesz. Cierpliwość!
Taka ciekawostka fajna. Albo nie fajna. Nie wiem, jak ją zinter- zinterpretujecie. I to byłby koniec sto procent tego poziomu, gdyby robił to na sto procent. Ale cóż, ciekawostka jest taka, że o, dzięki tej grze się dowiedziałem, że P S P można przerobić. Ponieważ tak sobie patrzę, Crash jeden na P S P? What the fuck? I tak byłem zszokowany. Oczywiście na P S P sobie tą grę kupiłem normalnie, ale... Ale, ale, ale... No ale, ale, ale... Ale... Potem sobie P S P przerobiłem. I sobie ściągnąłem inne gry Crasha, nawet że miałem trójkę kupioną już. Że P S P to jest jedyna konsola, która może zemulować Game Boy Advance'a. Reszta sobie nie radzi, nawet Wii. A Wii jest bardzo potężne, jak chodzi o emulację. Na samym końcu jeszcze. Mówię, że P S P jest też, że P S P jest potężne z emulowaniem Game Boya, ale też Play dwa to może robić. Ale tylko problemem z PlayStation dwa jest taki, yy, że audio się laguje. Inaczej nie byłoby ani jednego problemu z tą emulacją na Playu dwa. Mam przerobionego Playa, więc wiem, o co kaman. I na pewno się teraz zastanawiacie, czemu ja nie mówię o Crashu praktycznie nic. To jest ponieważ w tej grze nie mam o czym tak szczerze mówić. Yy, to jest ponieważ... Jak to mogę powiedzieć? Nie ma tak o czym powiedzieć. Po prostu idziemy z punktu A do punktu B. sto procent nie robimy. Nagrywam przez trzydzieści pięć minut, ale gdybyśmy nagrywali sto procent, to byśmy byli dalej w pierwszym świecie. Temple Ruins. Jest w, w danach gry jest jeden poziom pod nazwą... Niedokładnie, dokładnie nazwy nie pamiętam, ale jest jedna nazwa... Jest jeden bonus, który jeszcze, że... Nie bonus, tylko jeden poziom, który jest testowym poziomem, gdzie jest jeden wróg, parę platform i pająk. Tak, w tej grze są pająki. To jest jedyna gra Crasha, która w ogóle ma pająki. Też jest, też jest jeden poziom. Jest jeden poziom i jedna bet. Nie, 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 nie. Pomyliłem się. Jest jeden poziom, który jest w danach gry, który możesz uaktywnić, używając Game Sharka. Potem jest beta jednego poziomu, ale to jest dopiero w prototypie Crasha, ponieważ Crash jeden ma prototyp, który można pobrać i zagrać na emulatorze. Ja ten prototyp mam, ale, ale, ale nie robię z tego prototypu Let's Playa, ponieważ nie pomyślałem o tym szczerze, zanim, nagry- zanim zacząłem nagrywać.
To było blisko. Te platformy mogą spowodować panikę u niektórych. Szczególnie jak zrobisz paniczny skok. W ogóle tutaj jest chamski sekret. Te poziomy są strasznie yy, śmieszne, jak chodzi o schowane skrzynki, ponieważ czasami gra myśli, że jesteś, myśli, że jesteś jakimś super graczem i se pójdziesz w przepaści. pięćdziesiąt dziewięć żyć. Wątpię, że z game overujemy. Ale też zobaczymy, jak nam Sunset Vista pójdzie. Sunset Vista może zmienić reguły. Który nie, Sunset Vista to jest poziom, który będziemy szczerze zaraz robili. Tylko dwa poziomy nam jeszcze zostały po tym. I szczerze, Sunset Vista jako poziom nie jest trudny, tylko po prostu jest, ten poziom jest długi. Great, ale przegapiłeś pięć skrzynek. Crash, jesteś plebem. Albo skrabem. Jak to internety mówią. Wiem, czas na Road to Nowhere. Poziomy, które są znienawidzone przez wszystkich fanów Crasha z powodu nie wiem jakich, ponieważ te poziomy nie są naprawdę takie złe. Po prostu musicie się nauczyć koordynować swoje skoki. Albo jak chcecie większymi pro, to możecie po lince chodzić. Jak ja to wam teraz zademonstruję. Jak to teraz wam zademonstruję. Dobra. Trzeba być pro, a ja pro nie jestem. Ja tylko sobie gram w gierkę, ponieważ mam ochotę na granie w tą gierkę. Ale biały poziom. Ach. Przypomina mi się let's play jednej osoby, która szczerze jest wielką pomyłką internetu. Dla tych, którzy wiedzą o D S P, to już wiecie całą sytuację, ale seryjnie, ten człowiek... Ta gra praktycznie zrobiła wojsko z tego zioma. W sensie takim, że on był storturowany przez tą gierkę. Na przykład bez sto procent kolesiowi praktycznie osiem godzin zajęło przejść tą grę. Nawet, że jesteśmy w połowie gry teraz, więc jeszcze ekstra czterdzieści minut i ja będę cacy. Gra skończona.
Czemu nie? Życie ekstra się przyda, nawet że mam kupę żyć. Ale chcę mieć to dziewięćdziesiąt dziewięć na końcu. Ach. Trzeba, trzeba mieć też wczucie do kontrolek. Bo jak się przyzwycz-, przyzwyczaicie do kontrolek, to jesteście cacy, nie macie problemu żadnego. Ale jeśli nie jesteście przyzwyczajeni do kontrolek, na przykład do tego, jak Crash się porusza, to będziecie mieli ostry problem. Yy, od tego momentu bonusy są bardziej miłe, jak chodzi o dawanie żyć. Czasami ci dadzą cztery życia, albo cztery skrzynki z życiem, albo pięć. Ale cóż, czterdzieści minut Let's Play trwa. Jeszcze kolejne czterdzieści i grę na pewno skończymy. Czyli razem osiemdziesiąt minut.